Robiłem swojemu tacie różne rzeczy. Tam portfele, paski, jakieś tam kaletki, inne tego typu rzeczy. Natomiast najbardziej jest gość zadowolony z tego. Dlaczego? Bo czasami zdarza mu się jeździć na jakieś expo czy coś tego typu. I jak są bramki, rzuca to w bramkach i leży. I przechodzi przez bramki. I na teren expo, dzień dobry, wchodzi z jakimś scyzorykiem, który zazwyczaj się mimo wszystko przydaje, bo w takim miejscu no, nie wolno mieć, bo jak jest na przykład pokaz broni czy cokolwiek innego tego typu, no to tam jest ścisła ochrona i nie można takich rzeczy wnosić, a ten tutaj po prostu na luzaku sobie przez bramki wszystko przechodzi i jak tyle lat jeździł, nigdy mu się nie zdarzyło, żeby nie mógł tego wprowadzić. Stwierdziłem więc, że muszę dorzucić to do swojego stałego asortymentu w swoim sklepie, ale muszę zastosować kilka zmian.